Mamy piętnastego maja, jesteśmy na gospodarstwie pana Rafała Popławskiego w Wychudźcu. Jest tutaj ta jakby kontynuacja, nasze spotkanie z grupą plantatorów jest kontynuacją dni otwartych Hejgroła, które się odbywały w lipcu w roku dwa tysiące piętnastym. Wówczas jeszcze te tunele nie stały, zostały założone nad plantacją truskawek odmiany Flair. Rafał, powiedz, dlaczego wybrałeś tą właśnie odmianę i, i dlaczego ten charakter gospodarstwa, dlaczego takie wczesne truskawki, co jest przyczyną?
Dlaczego, dlaczego Flair? Dlatego, że przede wszystkim smak owocu, idealna wczesna odmiana nadająca się do tuneli gotyckich, która się nie zagęszcza, nie robi jakiegoś takiego płaszcza z liści, tylko jest fajnie wszystko luźnie porozkładane. Nie ma problemu z szaropleśnią. Yy, wczesność, wczesność, wczesność. Wczesność, atrakcyjność owoców. Yy, Zachód tylko Flair. Yy, polskie sieci handlowe bardzo się przyzwyczaiły do tej odmiany i, i chętnie by kupowały ją praktycznie przez cały sezon wegetacyjny truskawek w Polsce. I klienci się po prostu do tego przyzwyczaili. Nie chcą innych odmian, tylko po prostu to im pasuje. Widzą karton firmowany i, i w środku Flair odmiana. Lubią to kupować i smakować.
Czy, czy jest to odmiana ciemna według Ciebie?
Uważam, że to jest odmiana... Nie, nie uważam, żeby to jest ciemna. Zresztą każda odmiana zerwana w odpowiedniej fazie zachowuje różną y, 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 trwałość pozbiorczą. Uważam, że Flair zerwany co drugi dzień zrywany jest rewelacyjny w warunkach chłodniczych, można go przetrzymywać i spożywać.
A jeśli chodzi o technologię, w jakim, na, w jakim rozstawie posadziłeś rośliny? Dlaczego tak zagęszczenie, a nie inaczej? Widzimy tutaj dwurzędowy, dwurzędowy system upraw.
Flair,
Dlaczego dwu, a nie jednorzędowy?
Flair idealnie się nadaje do dwurzędowego systemu uprawy na zagonach, dlatego że, tak jak wcześniej powiedziałem, ma bardzo luźny pokrój liści. Niezwarty, wszędzie jest powietrze, opływa dookoła, yy, yy, tunele niewysokie, gotyckie, uważam, że w polskich warunkach idealne do przyspieszenia truskawek, łatwe w wietrzeniu. Yy, co mogę więcej powiedzieć?
Dwie taśmy, dwie, dwie taśmy nawadniające.
Jak najbardziej.
Dlaczego dwie?
W tym przypadku jest to jedna taśma, ale po w następnych nasadzeniach będziemy robić dwie taśmy.
Bo tamte tunele wcześniej no, były dwie taśmy.
Tak.
Czy zauważasz różnicę, że przy pojedynczej za, za, zauważasz niedobory wody, pożywki?
Tak jest, żeby... Na pewno, na pewno szybciej się nawadnia, bo bliżej krzaków są dwie taśmy i ona bezpośrednio idzie pod krzaka, to musi się... Jest czas, który musi się rozejść woda, no. Szybciej, szybciej podajemy do korzenia w systemie dwutaśmowym.
Jeśli,
O.
a jeśli ładne liście, bez, czy widzisz jakieś podatności tej rośliny na plamistości, grzyby?
Flair na, Flair na pewno nie jest podatny na białą plamistość. Yy, Może należy do odmian, które byłyby bardziej, yy, które bardziej lubi mączniak. Nawet z reguły yy, naturalny Flair jest bardziej taki yy, yy, rurkowaty kształt liści, ale to nie jest mączniak. No trzeba no, standardowo chronić. Standardowa ochrona wystarcza w zupełności przed chorobami.
Jak wykonujesz tutaj zabiegi, bo traktorem wjeżdżasz do środka, to to widać, że...
Jak najbardziej ciągnikiem wjeżdżamy, opryskujemy, nie ma żadnego problemu. Tunele są tak przystosowane, tak są wymierzone, tak firma je pomyślała, że, że, że nie ma problemu. Tutaj wszystko jest zmechanizowane, oprócz zbioru.
Mhm. Czy po posadzeniu przykrywałeś, pomimo że masz tunele, z których nie zdejmujesz folii, czy przykrywałeś ją jeszcze, tą roślinę jeszcze agrowłókniną?
Tak, by, były przykrywane agrowłókniną P dwadzieścia trzy. Były przykryte na początku października.
W jakim celu?
W celu za, jesienią przedłużenia jej wegetacji, zawiązania większej ilości koron i co za tym idzie kwiatostanów, a wiosną przyspieszenie dodatkowe.
To trzeba wiedzieć, idealnie ona się sprawuje na glebach odkażonych, na glebach nieświeżych praktycznie nawet nie powinno się jej sadzić.
No to
Jeśli to są gleby po truskawkach już któregoś roku, nie ma sensu tej sadzić.
nie, to, to nie ma sensu.
Proszę, co prawda zwróćcie uwagę, to jest A plus, ona dopiero zacznie korzenie puszczać nowe wtedy, kiedy, kiedy, kiedy oberwiemy owoce. Ona jest cały czas obciążona owocem, dopiero ona zacznie rosnąć i, i będzie się ukorzenić, ale i to tak będzie, bo my mieliśmy te truskawki, wyrywaliśmy odmiany Sonata, przykładowo Elsanta. Elsanta i Sonata ma dwukrotnie większy korzeń, dwukrotnie więcej tego korzenia. To jest odmiana, która lubi bardzo wodę, ale nie lubi stanowisk wodnych, gdzie woda zalega nam. Czyli yy, na płask nie za bardzo. Lepiej na zagonie, zdecydowanie. Druga, mamy dodatkowe korzyści związane z tym, że gleba się szybciej nagrzewa. Szybciej mamy, po co sadzimy sadzonkę wczesną, żeby uzyskać wczesny zbiór. Czyli tutaj wiadomo, że ten zagon będzie nam się szybciej nagrzewał. I proszę zwrócić uwagę, tutaj są też dwie, no akurat tutaj w przypadku jedna taśma, ale plantator ma często dwie taśmy, bo to jest uprawa wewnętrzna.
Jedna, jedna.
Tutaj tego deszczu nie ma, czyli nie ma zasilania dodatkowego wodą tej rośliny.
Lepiej to by wyglądało na świeżym zagonie i na dwóch taśmach.
No i dwie taśmy, bo ona bardzo dużo wody potrzebuje, dużo wody.
Jedna taśma pięć litrów, a lepiej byłoby, gdyby były dwie taśmy dwa litry.
Żeby podpompować tą roślinę i ten korzeń trzeba stale zalewać go wodą praktycznie.
Szybciej na
Nie zalewać, czyli w małych dawkach, a intensywnie, prawda? Jest wrażliwa na herbicydy, czyli uprawia, uprawa, uprawa bez, bez folii, bez folii, to uważam też jest, też jest słaba.
Ona to nie doświadcza herbicydów żadnych. Ja.
E, powiedz, e, Rafał, na jakim areale uprawiacie truskawki?
Truskawki uprawiamy na piętnastu hektarach corocznie. Gleby są odkażane, sadzonki w stu procentach zakupowane. Czy za granicą, czy od firm krajowych. W stu procentach.
Jak, na jakich odmianach opiera się gospodarstwo w roku dwa tysiące szesnastym?
Od samego początku Flaira w Polsce, wejścia tej odmiany na rynek polski, praktycznie mamy Flaira, który dominuje wczesną uprawę. cztery pięć hektarów co roku mamy Flaira.
I to jest y, uprawa pod, pod,
Jest w tunelach i w gruncie. Jest, jest pomysł, żeby zdominować w gospodarstwie uprawę Flaira na różnych, w różnych systemach.
w tunelu i w gruncie.
Na białej folii, żeby go opóźniać, żeby go mieć jak najdłużej na rynku.
Mhm.
I być może nawet go opóźniać, zakrywać go wiosną słomą. A żeby mieć cały czas tę samą odmianę i ten sam owoc.
Czyli masz, masz popyt na tą truskawkę yy, i dlatego ją produkujesz.
Tak. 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 Jest, jest zamysł, żeby rezygnować z innych odmian na miejsce Flaira.
Yy, jeszcze, czy według Ciebie to jest odmiana plenna?
Bardzo plenna, w granicach trzydziestu ton zbieram corocznie. I nikt mi tego nie zarzuci, że nie zbieram, bo zbieram.
Hmm.
To mam wyliczone.
Oprócz,
trzydzieści ton.
oprócz trzydzieści ton z hektara.
W takim stanie jak jest, trzydzieści ton zbieram. Oczywiście przy odpowiednim nawożeniu.
Yy, duże zdrobnienie owoców, jak to się przekłada na klasę pierwszą i klasę drugą yy, w, w wielkości zbioru przy odmianie Flair?
Jeżeli się... Jeżeli każda truskawka ma tendencję do drobnienia. Nie ma truskawki idealnej, która da każdy taki owoc. To jest po prostu nierealne. Ale uważam, że pięćdziesiąt procent jest w klasie ekstra może być, czyli taka truskawka. Drugie pięćdziesiąt klasa pierwsza.
Rafał, czyli oprócz Flaira, którego tutaj uprawiasz dzisiaj na areale czterech hektarów, yy, masz jeszcze odmiany późne, tak?
cztery hektary. Tak, fejta, nowość odmiany Flevoplantu. Filicję ciągniemy dalej, bo jest bardzo słodka i doceniana przez klientów. No i wszystko.
I to wszystko.
Jeszcze.
Fate. Fate miałeś w zeszłym roku po raz pierwszy.
Tak.
I podobał Ci się owoc?
Bardzo mi się podoba. Bardzo słodki, kulisty owoc. O to, o to nam chodzi.
Czyli
Chodzi nam o smaczne owoce. Żeby klienta trzymać pół roku. No
oprócz późnych odmian masz jeszcze odmianę wczesną rumbę, którą też tutaj na gospodarstwie posiadasz. Jaki to areał?
trzy hektary.
trzy hektary. Czyli to sporo.
Trzy hektary.
Czyli,
Sporo, ale, ale myślę o uprawie tylko flera. Jeżeli chodzi o truskawkę. Na różne sposoby spraktykować, czy na białym zagonie.
czyli uprawiać jedną truskawkę, jedną odmianę, którą, na, którego, na którą masz zbyt i
Jedną tak. Na którą mam zbytni klient, tą odmianę lubi.
yy, odmiany powtarzające też u Ciebie są na gospodarstwie. I powiedz, jakie to odmiany?
Tak, ma, sadzimy Verity i nowości. Tutaj firma Flevoplant nam dostarcza sadzonki. Myślę, że coś będzie z tego, bo, bo ciekawie to bardzo wygląda. Wcześniej uprawialiśmy Ewi, a teraz Verity zaczynamy uprawiać.
Mhm.